Mówią o tym, że są biegli technologicznie i to możemy wykorzystać, bo współcześni uczniowie od najmłodszych lat mają kontakt z technologią. Warto tą technologię wykorzystać przy nauce pisania, bo jeśli karta zwykła jest dla nich nieatrakcyjna, to być może jak troszeczkę sposobem ich weźmiemy, no to usiądą i zaczną pisać. Również jeśli chodzi o tą technologię, to ich zabawa i nauka oparte są na technologii. Wszelkie gry komputerowe, aplikacje edukacyjne. Uczniowie się chętnie uczą przez multimedia, interaktywne zadania i grywalizację, więc też takie triki będziemy wpis- dzisiaj będziemy o nich mówić. Słuchajcie, pisanie na klawiaturze często zastępują mową i to jest coś, co nam bardzo przeszkadza nauczycielom, jeśli chodzi o kształtowanie tej umiejętności pisania. Wiecie o tym, że uczniowie się już komunikują ze sobą no, za pomocą wiadomości tekstowych, czatów, mediów. Pisanie na klawiaturze bywa dla nich szybsze, wygodniejsze niż rozmowa, a do tego jeszcze oni już nawet nie mają chęci pisać.